Dzień dobry, witamy wszystkich. Jest niedziela wielkanocna, 4 kwietnia 2021 roku. Wyszliśmy z domu, bo jedziemy gdzie?
Jedziemy do znajomych na kawę i ciastko. A mamy piękną pogodę.
Taka anomalia już się od 3 dni utrzymuje w Irlandii, że jest piękna, słoneczna pogoda, więc
Niestety dalej ograniczenia i dalej nie można się za daleko poruszać, ale
tak, poruszasz tylko 5 km od miejsca zamieszkania, od domu. No, zobaczymy. No, zostańcie z nami.
zapraszamy.
Katedra w Cork. Wstąpimy na chwilę na prywatną modlitwę i
Idziemy szukać grobu pustego,
idziemy. Wstąpiliśmy do katedry Świętej Anny i Najświętszej Marii Panny w Cork w poszukiwaniu grobu pańskiego, ale nie ma. Przejeżdżamy koło Fitzgerald Park niedaleko. Ludzi mnóstwo. Zresztą nawet tutaj widać, że sporo spacerowiczów. I o ile spacerowiczów to pół biedy, to bardzo dobrze, ale gromadzą się ludzie po prostu, stoją razem, rozmawiają.
bo pogoda ładna.
Pogoda ładna, no ale tak to właśnie, a tu cały czas lockdowny i to się chyba nie skończy, dokąd nie wyszczepią wszystkich, bo te ograniczenia nie działają po prostu.
Znajdujemy się w Ballycoolin przed lokalną firmą, która przed każdą uroczystością i świętami robi specjalne dekoracje. I tutaj mamy taką wielkanocną.
Pisankę, jajko. Jajko z kurczaczkiem i z zajączkiem.
Tak. I w nocy bardzo ładnie to wygląda, bo jest podświetlone. Może jak będziemy wracać, to Wam pokażę.
Zobaczymy. O, jesteśmy u naszych przyjaciół, wszyscy milczą. <laughs> I tak się obżeramy.
Tak, i mamy tu pysznego pleśniaka upieczonego przez Anię.
<laughs> A tak właśnie wygląda ta sama pisanka podświetlona w nocy.
Dzień dobry, witamy w Śmigus Dyngus.
Czyli w poniedziałek, 5 kwietnia roku 2021 cały czas. Jest to dzień następny. Byliśmy wczoraj u naszych znajomych, wróciliśmy tam. Na filmiku widzieliście tą pisankę podświetloną w nocy. No a teraz mamy godzinę około trzeciej, około 15 i jedziemy do miasta.
Oglądać groby.
Chcemy odnaleźć kilka kościołów, jeśli będą otwarte, zobaczyć, czy są te groby pańskie. Wczoraj, tak jak widzieliście, byliśmy w bazylice, tutaj w katedrze, przepraszam, ale nie było, więc mam nadzieję, że gdzieś znajdziemy.
Katedrze.
Zostańcie z nami.
Zapraszamy.
Pierwszy nasz kościół. Jaki to kościół?
Dominikanów.
Dobrze, wchodzimy tam, poszukamy grobu pańskiego.
No i kolejny kościół, w którym szukamy pańskiego grobu, ale nie ma. Nie ma.
Nie ma w ogóle śladów. Znajdujemy się na kładce, przy której są kłódki, jest też nasza kłódka i to jest między innymi zagadka do Labcasha przez nas założona. Trzeba odgadnąć datę, która jest na tej kłódce.
No, data jest na kłódce, to żadna tajemnica, ale żeby to zrobić, trzeba podejść po prostu tutaj fizycznie trzeba się znaleźć.
Dokładnie.
Po prostu GPS musisz czytać tą lokalizację.
Także kto szuka keszy, to zapraszamy.
No, kto szuka, ten znajdzie. A tutaj jeden z lokalny fast food, troszeczkę są otwarte, przynajmniej dwa.
Kawiarnia.
Ludzie się gromadzą, mimo obostrzeń covidowych. W sumie dobrze, bo dystans trzymają i to powinno być otwarte. Miejmy nadzieję, że to się wkrótce szybko skończy.
A my idziemy dalej szukać kolejnych kościołów otwartych.
Szukać.
Teraz udajemy się do kościoła Piotra i Pawła.
Jedziemy.
Jak znaleźliśmy grób?
No właśnie wychodzimy i oczywiście również nie ma. Chyba nie ma tutaj po prostu grobów, skoro byliśmy już w katedrze, w jednym z ważniejszych kościołów i u Dominikanów i nigdzie nie ma, więc nie wiem, czy jest sens szukać w ogóle. Myślę, że w tym roku nie ma.
Ale też nie ma jakby Chrystusa Zmartwychwstałego, który jest z reguły figura na ołtarzu, nie? Nie zauważyliśmy.
Nie, nie ma.
No właśnie.
Nieważne, nie ma go tu, gdy zmartwychwstał.
To będzie już chyba na dzisiaj ostatni kościół, który odwiedzimy, czyli czwarty. Holy Trinity Church, czyli Kościół Świętej Trójcy, bo inne były zamknięte, więc idziemy sprawdzić.
Ten jest otwarty, zaraz sprawdzimy. I właśnie wyszliśmy z Holy Trinity Church i znaleźliśmy grób pański. Jest to jedyny kościół w Cork, przynajmniej jedyny, który nam się udało odnaleźć grób. Tych pozostałych nie było, więc jeśli ktoś ma ochotę, no to tylko tutaj zapraszamy.
Piękny grób.
A to jeden namiot jednego z bezdomnych w Cork. Czyli cały czas ta bezdomność tutaj jest.
I wracamy.
Już do domku. Zaliczyliśmy też dwa kesze, ale lab kesze.
Tak.
I znaleźliśmy grób pański w jednym z kościołów. No i wracamy, jeszcze czekamy na gości. Wczoraj byliśmy my u jednych gości, dzisiaj inni goście byli u nas.
Tak.
I tak się nasze święta wielkanocne kończą. Jutro do pracy. Przynajmniej niektórzy jeszcze mają wolne.
Niektórzy jeszcze mają wolne 3 dni.
No. Także do zobaczenia.
Pozdrawiamy. Wesołych świąt.
Wesołych.